W dzisiejszym świecie często łatwiej jest żyć w błogiej nieświadomości, niż musieć przetrawić niektóre z potwornych prawd rzeczywistości.
In today's world, it is often easier to live in a blissful ignorance than having to digest some of reality's horrid truths. However, the truths that are hidden the furthest in the darkness are the truths that most urgently need to be brought to light.
Jednak prawdy ukryte najgłębiej w ciemności to te, które najpilniej wymagają wyciągnięcia na światło dzienne. Wyobraź sobie, że stoisz na tylnym ganku, ciesząc się zachodem słońca.
Imagine standing on your back porch enjoying the sunset. Off to the left, your attention is drawn to a gopher popping out of a hole.
Po lewej stronie twoją uwagę przykuwa królik wyskakujący z nory.
A moment later, you spot another one off to the right, and yet another just a few yards from where you stand.
Chwilę później dostrzegasz kolejnego po prawej stronie, a potem jeszcze jednego, zaledwie kilka metrów od miejsca, w którym stoisz.
Suddenly you realize that what seems like a random gopher popping out of a random hole is actually a tunnel system connected via an elaborate network right below your feet.
Nagle zdajesz sobie sprawę, że to, co wydaje się przypadkowym królikiem wyskakującym z przypadkowej nory, jest w rzeczywistości systemem tuneli połączonych rozbudowaną siecią tuż pod twoimi stopami.
A network right under your nose, and you didn't even know it existed.
Siecią tuż pod twoim nosem, o której istnieniu nawet nie wiedziałeś.
That scenario does exist, only without the gophers and for the much more nefarious purpose of child sacrifice.
Taki scenariusz istnieje, tyle że bez słów i w znacznie bardziej nikczemnym celu, jakim są ofiary z dzieci. Bardzo stara i demoniczna praktyka składania dzieci w ofierze kananejskim bogom, Baalowi i Molochowi, nie zakończyła się w Starym Testamencie.
The very old and demonic practice of sacrificing children to the Canaanite gods Baal and Moloch did not end in the Old Testament.
Niestety, nawet dzisiaj rytualne ofiary z dzieci są praktykowane na całym świecie, w tym w naszych własnych Stanach Zjednoczonych.
Sadly, even today, ritualistic child sacrifice is practiced all over the world, including in our own United States.
Praktyki te są najczęściej ukryte, ale czasami odbywają się całkiem publicznie, jedynie przebrane za coś innego, do czego po prostu przywykliśmy.
These practices are most often hidden, but at times are done quite publicly, only disguised as something different that we had just become accustomed to.
Te przypadki, które zawsze wydają się przypadkowe i niepowiązane, są w rzeczywistości częścią rozległej i dobrze zorganizowanej sieci ukrytej na widoku.
These instances that always seem random and unconnected are actually part of a widespread and well-organized network hidden in plain sight.
Dzisiaj ofiary z dzieci są powiązane w 7 obszarach, które współpracują ze sobą i niezależnie,
Today, child sacrifice is connected within 7 areas that work both together and independently to promote, protect, and profit from this maniacal system.
aby promować, chronić i czerpać zyski z tego maniakalnego systemu. Handel dziećmi.
First is child trafficking.
Ten element zaspokaja zarówno podaż, jak i popyt, tworząc drogi handlowe dla wszystkich innych kręgów.
This element fulfills both supply and demand while creating commerce avenues for all other circles.
Aborcja, nie miejcie złudzeń, to są ofiary z dzieci, niczym nie różniące się od czasów Baala, tylko teraz.
Number 2 is abortion. Make no mistake, these are child sacrifices, no different than the times of Baal.
Dzięki partnerstwu z handlarzami dodali korzyść w postaci zysku z części ciała, komórek macierzystych, krwi i wielu innych rzeczy.
Only now, by partnering with those traffickers, they have added the benefit of profiting off of body parts, stem cells, blood, and much more. The third element is the industry of child protection.
Przemysł ochrony dzieci. Chociaż powiem, że nie wszystkie te organizacje są skorumpowane.
Although I will say that not all of these organizations are corrupt. Many of these services, both government and private, including law enforcement, courts, schools, hotlines, foster care, orphanages, and international organizations, play a vital role in the grooming, distribution, abuse, and trafficking of children around the world.
Wiele z tych służb, zarówno rządowych, jak i prywatnych, w tym organy ścigania, sądy, szkoły, infolinie, rodziny zastępcze, sierocińce i organizacje międzynarodowe, odgrywa kluczową rolę w przygotowywaniu, dystrybucji, maltretowaniu i handlu dziećmi na całym świecie.
Number 4 is child abuse.
Wykorzystywanie dzieci może to być grooming lub indoktrynacja dziecka.
This can be the grooming or indoctrination of a child.
Edukuje ono, jak to robić dla innych kręgów,
It educates a how-to for the other circles, creating physical or emotional trauma.
powodując traumę fizyczną lub emocjonalną.
5 is the satanic ritual abuse.
Satanistyczne znęcanie rytualne.
This incorporates mind control, both physical and emotional trauma, psychological manipulation, and the altering of DNA and genetics, while creating armies of unaware participants spread out amongst the population.
Obejmuje ono kontrolę umysłu, traumę fizyczną i emocjonalną, manipulację psychologiczną oraz zmianę DNA i genetyki, tworząc armię nieświadomych uczestników rozproszonych wśród populacji.
The sixth element is pornography.
Produkcja treści jawnie seksualnych, zarówno z udziałem dorosłych, jak i dzieci.
This is the production of sexually explicit media, both adults and children.
Nie tylko generuje ogromne przychody na finansowanie innych kręgów, ale tworzy odcięcie od zaangażowania, jednocześnie znieczulając nasze spojrzenie na to, co jest normalnym i akceptowanym zachowaniem.
It not only creates a high amount of revenue to fund the other circles, but it creates a disconnection from commitment while desensitizing our views on what is normal and accepted behavior. And this is created to be easily accessible.
Jest ona stworzona tak, aby była łatwo dostępna.
It is spread and proliferates via the internet, creating addiction and highly increasing its demand.
Rozprzestrzenia się i mnoży przez internet, wywołując uzależnienie i znacznie zwiększając popyt.
Number 7 is the deep state.
Głębokie państwo, Deep State, jest to element, który kontroluje, finansuje, wykorzystuje, reguluje, propaguje i łączy każdy z tych kręgów poprzez skorumpowany rząd, zarówno lokalny, krajowy, jak i międzynarodowy.
This is the element that controls, funds, uses, regulates, propagates, and connects each of these circles by the way of corrupt government, both local, national, and international. It uses surveillance, our officials, laws, courts, regulation, international corporations, corrupt media, and our entertainment industry to glamorize, normalize, and desensitize populations to these practices.
Wykorzystuje inwigilację naszych urzędników, prawa, sądy, regulacje, międzynarodowe korporacje, skorumpowane media i nasze branże rozrywkowe, aby gloryfikować, normalizować i znieczulać populację na te praktyki. Możecie być świadomi niektórych sposobów łączenia się tych siedmiu obszarów, a jednocześnie nieświadomi ich prawdziwego celu.
You may be aware of some of the ways that these 7 areas are connected, and yet unaware of their real intent. An example is Planned Parenthood, which on the surface, at worst, appears to be a service which legalized the murder of an innocent unborn soul.
Przykładem jest Planned Parenthood, które na powierzchni w najgorszym razie wydaje się usługą legalizującą morderstwo niewinnej, nienarodzonej duszy. Rzeczywistość jest taka, że są to ofiary mające nie tylko wyludnić dzieci pobłogosławione przez Boga, ale także przynieść zysk z ich organów, komórek i krwi niewinnych.
The reality is that these are sacrifices to not only depopulate the children blessed by God, but to profit off their organs, cells, and the blood of the innocent.
Powiązania aborcji i handlu dziećmi są symbiotyczne.
The connection to abortion and child trafficking are symbiotic.
Zdjęcia dzieci, którymi handlowano, które maltretowano i zmuszano do znoszenia satanistycznych rytuałów, są sprzedawane w internecie, zarówno w dark webie, jak i na platformach mediów społecznościowych, na których spędzamy codziennie wiele godzin.
Images of the children who were trafficked, abused, and forced to endure satanic ritual abuse are sold online, both on the dark web and the social media platforms we spend hours on daily.
Każdy aspekt handlu, znęcania się, rytuałów i pornografii jest łatwo dostępny na wyciągnięcie ręki.
Every aspect of the trafficking, abuse, rituals, and pornography are easily accessible at the touch of our fingertips.
Niestety, te kilka przykładów to tylko wierzchołek góry lodowej.
Sadly, these few examples are just the tip of the iceberg. Connections and examples are endless, each becoming more nefarious than the next.
Powiązania i przykłady są nieskończone, a każdy staje się bardziej nikczemny od poprzedniego.
The saving grace is that our God is a just God who is bringing that darkness to light.
Nadzieją jest to, że nasz Bóg jest Bogiem sprawiedliwym, który wydobywa tę ciemność na światło.
In the past 3 years, we have witnessed the beginning of massive takedowns of the many facets of these networks.
W ciągu ostatnich 3 lat byliśmy świadkami początku masowych likwidacji wielu aspektów tych sieci.
The root of these evils stem from the ancient worships of false gods such as Baal and Moloch.
Korzenie tego zła wywodzą się ze starożytnego kultu fałszywych bogów, takich jak Baal i Moloch. Ołtarze fałszywych bóstw nigdy nie zostały w pełni zniszczone i zawsze znajdowały sposób na powrót do naszych społeczeństw.
The altars of the false deities were never fully destroyed and always found a way to integrate back within our societies.
Dopóki nie uznamy tych strasznych prawd i nie zniszczymy ołtarzy oraz bałwochwalstwa raz na zawsze, nigdy nie skończymy z ofiarami i cierpieniem małych owieczek Bożych.
Unless we acknowledge these horrid truths and destroy the altars and idolatry once and for all, we will never end the sacrifice and suffering of God's little lambs.
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski KILLUMINATI Wear, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team.